Witam Państwa bardzo serdecznie w imieniu Zarządu Górnika Zabrze na konferencji prasowej przed ligowym klasykiem meczem Górnika Zabrze z Legią Warszawa. To spotkanie odbędzie się w niedzielę o godzinie siedemnastej. Na początek chciałbym Państwa przeprosić za to niewielkie opóźnienie. Najważniejsze, że mamy z sobą gości, a są z nami pan Bogdan Zając, drugi trener Górnika Zabrze.
Witam serdecznie.
Pan Tomasz Heryszek, dyrektor Zabrzańskiego Klubu do Spraw Marketingu i Michał Bemben, o którym z wielką przyjemnością chciałbym powiedzieć, że przeżywa drugą, prawie trzecią młodość. Witam Cię, Michał.
Witam.
Na początek troszkę nietypowo zaczniemy. Chciałbym poprosić dyrektora do spraw marketingu Tomka Heryszka o kilka informacji ważnych z punktu widzenia marketingu, z punktu widzenia organizacji klubu. To są naprawdę bardzo ważne newsy dla mediów. Tomasz, bardzo Cię proszę.
Dziękuję bardzo. Witam Państwa na tej pierwszej w tym nowym sezonie konferencji tutaj w Zabrzu. W związku z tym, że to jest czwarty mecz Górnika, ale pierwszy w Zabrzu. Kilka słów, dosłownie kilka słów o kilku sprawach, o których chcieliśmy powiedzieć, którymi, którymi myślę warto się podzielić, zwłaszcza że są bardzo istotne. Z dużą przyjemnością pragniemy oznajmić, że od tego sezonu rozpoczęliśmy współpracę z największą firmą, najbardziej znaną marką na świecie, czyli marką Coca-Cola, która wiąże się z Górnikiem Zabrze i liczymy na bardzo dobrą, świetną, owocną współpracę i korzyści dla zarówno jednej, jak i drugiej strony. Także od tego sezonu do grupy partnerów, partnerów Górnika Zabrze dołącza ponownie firma V-Technika i nowa firma, nowy partner w gronie partnerów sto Cube Ball to taka nowa dyscyplina sportu związana z piłką nożną, mająca swoje boisko tutaj w Zabrzu. Myślę, że wiele fajnych wspólnych akcji będzie udało się, będzie udawało się w przyszłości nam wspólnie realizować. Krótko jeszcze o również ważnej dla nas informacji, czy ważnym wydarzeniu, mianowicie wszystko wskazuje na to, że prawdopodobnie w przyszłym tygodniu uruchomiony zostanie w nowej odsłonie z większą pompą sklep internetowy Górnika Zabrze, z racji tego, że Mieścimy się właściwie na terenie budowy i wszystko wskazuje na to, że jeszcze przez kilkanaście miesięcy ta budowa trwać w Zabrzu będzie. Pragniemy wyjść również w stronę tych kibiców, tych sympatyków, tych zwolenników Górnika Zabrze, którzy nie mają szansy dojazdu do Zabrza, mieszkają gdzieś daleko, bądź też no, nie są ze względów logistycznych, nie jest to możliwe, by tutaj mecze Górnika oglądali. Stąd sklep, o którym będziemy jeszcze informować. Zachęcam do odwiedzania strony internetowej Górnika Zabrze. Tam na pewno szczegółowe informacje będziemy przekazywać. No i ostatnia informacja z mojej strony to nowy numer wrześniowy miesięcznika Górnik, w którym tradycyjnie wiele bardzo ciekawych artykułów, no i mnóstwo również interesujących zdjęć. Myślę, że Jurek tutaj może więcej powiedzieć o zawartości. Ja dziękuję.
Tomasz, również bardzo Ci dziękuję. Wiem, że wracasz do swoich obowiązków, więc my teraz przejdziemy do... Dziękuję jeszcze raz. Przechodzimy do spraw stricte sportowych. Mecz Górnik Legia. Jeszcze raz przypominam, ligowy klasyk. Na pewno będzie mnóstwo emocji i mnóstwo ciekawych sytuacji. W pierwszej kolejności chciałbym oddać głos trenerowi Zającowi. Chciałbym go poprosić o takie, taką krótką refleksję na temat tego spotkania.
No więc co mogę powiedzieć? No, mecz jak mecz, kolejne spotkanie ligowe, pierwsze na naszym stadionie, dlatego będziemy chcieli zaprezentować się z jak najlepszej strony. Yy, wiadomo, przeciwnik Legia Warszawa, tego przeciwnika nie musimy chyba nikomu przedstawiać. Według mnie i nie tylko według wielu ekspertów jest to główny kandydat do Mistrzostwa Polski. Obecnie wydaje mi się, że to jest najmocniejsza drużyna w Polsce. Można powiedzieć, że troszeczkę niefartownie została wyeliminowana z rozgrywek europejskich, no ale to już jest historia i teraz na pewno wszystko zrobią, żeby w rozgrywkach ligowych walczyć w kolejnych meczach o komplet punktów. My na pewno będziemy się temu przeciwstawiać, będziemy chcieli tak samo powalczyć o pełną pulę i na pewno zapowiada się interesujące spotkanie. Kto zwycięży w tym spotkaniu, dowiemy się już mniej więcej koło godziny dziewiętnastej w niedzielę, więc do tego czasu nie będziemy się wypowiadać o konkretach i o wynikach, bo to nie ma najmniejszego sensu.
Dziękuję. Michał Bemben. Michał, bardzo Cię proszę.
Tak jak trener wspomniał, no Legia Warszawa myślę, że najsilniejszą drużyną jest w Polsce na dzień dzisiejszy. Tak jak trener mówił, że z Pucharu wypadli nieszczęśliwie, bo myślę, że dobrą grą zasłużyli, żeby dalej zajść. To była przynajmniej jedna polska drużyna w pucharach europejskich, co mnie bardzo cieszyło dla Polaków. No a jutrzejszy mecz będziemy grali swoje, tak jak trener nas i cały sztab szkoleniowy nas ustawi. Grali, gramy u siebie, więc gramy o trzy punkty.
Michał, dziękuję.
Zanim poproszę Państwa o zadawanie pytań, tradycyjna prośba techniczna o podnoszenie ręki, o zgłaszanie się, przedstawianie. Mikrofon bezprzewodowy jest do dyspozycji Państwa. Chodzi o to, że nasza konferencja jest relacjonowana live w Górnik T V. Bardzo proszę o pierwsze pytanie. Piotr Girczys, Polska Agencja Prasowa, uprzedzam.
Ja mam pytanie do pana trenera, czy Nakoulma wrócił i w jakiej dyspozycji, czy, czy zdrowy po tych wyjazdach?
Tak, Predzius już w dniu wczorajszym wylądował w południe na lotnisku w Warszawie, gdzie przyjechał później do Zabrza, odbył indywidualne zajęcia, więc już jest po treningu regeneracyjnym. Dzisiaj już zaliczył jednostkę treningową z zespołem, jest w pełnej dyspozycji i myślę, że potwierdzi to w niedzielnym spotkaniu.
Myślę do pana Michała, czy nie było wiadomo, czy będziecie, długo nie było wiadomo, czy będziecie grali w Zabrzu, czy w Sosnowcu te swoje mecze, czy to w ogóle był temat rozmów i czy to no, odetchnęliście z ulgą, że jednak tu choć przy małej ilości ludzi będziecie grali.
No było, nie było wiadomo do końca, gdzie będziemy grać, no ale taka decyzja padła, że gramy u siebie w domu, no i wszyscy się cieszymy, nie tylko my zawodnicy, tak na przykład kibice i myślę, że będziemy wszystko zrobić to, żeby te punkty były w Zabrzu.
Proszę bardzo, kolejne pytanie. Robert Walczak, Telewizja Polska, Katowice.
Mam pytanie do trenera Bogdana Zająca. Trenerze, jak wygląda sytuacja personalna w zespole Górnika? Czy wszyscy są zdrowi, czy któryś z zawodników narzeka na jakieś urazy? Słyszeliśmy, że Nakoulma w świetnej formie.
No, jeżeli chodzi o urazy, no, no, na pewno na to spotkanie nie będzie brany pod uwagę Maciek Bębenek, ma tam drobną dolegliwość i to prowadzi zajęcia indywidualne. Tak samo sytuacja z Antkiem Łukasiewiczem. Nie ma też do dyspozycji już wiadomo dłuższego czasu Mariusza Magiery, jak i Matiego Zachary. Pozostali zawodnicy są w pełni sił i dzisiaj zostanie ogłoszona kadra po zajęciach właśnie teraz osiemnastka meczowa. Pozostali zawodnicy też wyjadą na mecz z drużyną Młodej Ekstraklasy do Warszawy.
Kamil Kwaśniewski, Redakcja Sportu, bardzo proszę.
Słyszymy? Słyszymy. Dzień dobry. Panie trenerze, pytanie do, do pana. Często mówi się, że taka przerwa, w tym przypadku przerwa na reprezentację, to coś, co zespół, który grał dobrze, miał, miał wyniki, może rozbić, jakoś wybić z rytmu. Rzeczywiście może to być dla was pewien problem?
No my wszystko robiliśmy ku temu, żeby do tej dobrej gry dołożyć jeszcze coś i żeby zagrać jeszcze lepiej, więc skupialiśmy się na tym, żeby dobrze przepracować ten okres i myślę, że właśnie tak postąpiliśmy. Naprawdę wykonali chłopaki kawał dobrej roboty, graliśmy gry kontrolne, więc wszystko poszło zgodnie z planem, więc teraz tylko wyjść i walczyć w meczu o ligowe punkty.